Chciałem tutaj pokazać na przykładzie Łazarza, bo to jest taka tru- trudna historia, ale popatrzmy, co mogłoby się wydarzyć tam wcześniej. Bo jak w pewnym sensie, tak mi się wydaje, że po prostu bogaty, bogaty młodzieniec, bogaty młodzieniec to jest ta sama osoba, która przyszła do Jezusa, czyli osoba bardzo pobożna i religijna, która przyszła do Jezusa, bo miała jakieś pragnienie w sercu i zadała mu takie pytanie: co mam zrobić, żeby odziedziczyć żywot wieczny? Wiecie, to był człowiek, który był bardzo przykładnym mężem. Dzielił się tym swoim majątkiem z kapłanami, dziesięciny i tak dalej. Czcił ojca, matkę, szabat, wiecie, przykazania, wszystkie przykazania spełniał, bo on to powiedział, a Jezus mu wcale nie zaprzeczył ku temu. Co mam robić? Co mam uczynić? On już w swoich oczach doszedł do takiej perfekcji, doskonałości, że nie bał się odważnie przyjść do Jezusa, bo to, to jego pytanie pokazało tak naprawdę jego pychę. Rozumiecie? Bo każdy z nas, ludzi, którzy przeżyliśmy coś z Panem, gdy stanie przed Bogiem, to tak naprawdę, <laughs> bracie, wiesz co ty powiesz? Boże, zmiłuj się nade mną. Człowiek jak przychodzi do świętości Boga, to często odczuwa ten lęk. Lęk, ponieważ to jest taki sam lęk, jak stanął Izajasz przed Bogiem. Bo Bóg jest święty. I ty jak staniesz naprawdę w obecności Boga, to ty nie powiesz, Panie, zrobiłem to, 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 tamto, tamto. Bo dla, dla Boga tak naprawdę to jest głupstwo, co ty zrobiłeś. Bo to, wiesz, dla Boga to jest głupstwo. Tak naprawdę to ty nic nie zrobiłeś. Przyjmij to, przyjmij to, że to Bóg zrobił. Rozumiesz? To Bóg zrobił za, za ciebie to. To jest najważniejsze. I zobaczcie, ten bogaty młodzieniec, to robiłem, tamto robiłem, przestrzegałem wszystkich przykazań. Ale widzicie, Jezus powiedział do niego standardowo, jak i w naszym życiu. W moim tak było. Ja to usłyszałem. Tylko troszkę inaczej. Miałem takie doświadczenie. Nie musiałem tego robić. Wcale nie musiałem tego robić. Ale usłyszałem ten głos: kto chce od ciebie płaszcz, to oddaj mu dwa. Miałem pół roku czasu, żeby nad tym się zastanawiać. Wszyscy wkoło, i wierzący, i niewierzący, niektórzy mówili, ty głupi jesteś, ty głupi jesteś, ty głupi, to tamto, wiecie. Znaczy nie dosłownie, nie wszyscy, ci niewierzący bardziej o tym mówili, a wierzący, no tak po światowemu niektórzy mi doradzali. A ja to czułem to pragnienie. I mówię, Boże, co ja mam zrobić? Twoje słowo, czy to, co ludzie mówią? Mają rację, bo mają rację, oczywiście, że mają rację. Nie powiedziałem, że to były złe rady. To były bardzo dobre rady. Ale może nie byłem bogatym młodzieńcem i nie akurat nie była ta sytuacja, tylko widzicie, w naszym życiu nas spotykają takie doświadczenia. Jezus powiedział, jednego ci brak.
Sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim. Tam, a przyjdź i wtedy naśladuj mnie, abyś miał skarb i tak dalej. Bracie, siostro, to trafiło w czuły punkt tego bogacza. Nagle mu pewnie życie stanęło. Już nie będę w tych odświętnych szatach chodził, już nie będę ucztował. Stracę poważanie, w kościele przestaną mnie lubić. No bo tak, no bo wie, niestety tak jest. Dość często tak jest, że ci, ci, ci utytułowani ludzie, którzy tak chętnie nadają sobie te tytuły pastora starszego, nie wiem, biskupa, kogoś i tak dalej, oni bardzo lubią takie różne prezenty, różne takie przyjemności i czasami przez te prezenty potrafią cię nawet takim pastorem i starszym uczynić. Niestety to jest polityka w kościele, również ona występuje. Widzicie, gdyby w jego sercu naprawdę była wiara, a to pokazuje nam coś. On przestrzegał wszystkich przykazań, bracie, siostro. Tej wiary mu zabrakło i tej miłości mu zabrakło. Widzisz? Nic ci to nie pomoże, że ty będziesz przestrzegał tych wszystkich przykazań i tak dalej. Nie miałeś najważniejszego. Posłuszeństwa słowu miłości. Bo gdyby w tobie była miłość taka, jaka była u tego mm, Zacheusza, tak? <laughs> Ale Zacheusz to był tylko zły człowiek, grzesznik w oczach tych kapłanów. Co? To był motłoch. I w oczach biednych, i takich, i owakich, bo łupił ich. To był po tych, no, zabierał im więcej. To był złodziej po prostu. No, trzeba go tak nazwać. No. To był ktoś, kto po prostu okradał ludzi, nie? W swojej tej pracy. Jak wielu dzisiaj ludzi też tak prawdopodobnie czyni, bo żeby zarobić, bo was system do tego zmusza. Ja to rozumiem, ale to nie do końca to rozumiem. I zobaczcie. I ten Zacheusz nie miał z tym problemu. Jak, jak Jezus przyszedł do niego na ucztę, siadł, nawet nie widać, żeby tam Jezus coś do niego powiedział. Oprócz tego, że chce u ciebie dzisiaj spożyć wieczerzę z uczniami moimi. Bracie, siostro, wystarczyła chwila w obecności Bożej dla, Łoza, dla tego Zacheusza oddać majątek swój, rozdać ubogim, tak jak on powiedział, i tego, kogo skrzywdziłem, ponaprawiać. Nie było to żadnego problemu. Widzicie? To był w oczach tych faryzeuszów najgorszy motłoch, grzesznik, rozumiecie? Nieznający prawa. Zły człowiek, bo faryzeusze często mówili do Pana Jezusa. To przyjaciel grzeszników. Nie? Nie wiem, czy gdzieś tu miałem. To przyjaciel, on pije tylko i siedzi z grzesznikami. Je i pije z grzesznikami. Tak o Jezusie mówili. To teraz sobie popatrzcie.
Okiem religijnego człowieka. Oni mieli wszystkie przykazania. Oni mieli dobre życie. Oni byli przykładnymi mężami, tam nie wiem, żonami czegokolwiek. Nie, żonami nie mogli być. <laughs> Dobrze. Wiecie o co? Oni mieli super. To byli jacyś pastorzy, to byli jacyś biskupi. No tak, w tamtych czasach sadyceusze, faryzeusze, Herodianie. Nie? To była ta kasta ludzi wykształconych, znamienitych profesorów. Ja nie mówię, że to wszystko jest złe, ale akurat dotyczy to tej sytuacji. Nie? A po drugiej stronie mamy celników, grzeszników, nierządnice, różne takie osoby, wzgardzone już dawno w oczach tego świata, poniewierane, chorego Łazarza, jakiegoś tam chorego, niewidomego człowieka i tak dalej. Ale z tymi ludźmi był Jezus. Do nich przyszedł Jezus, bo Jezus powiedział, że to niezdrowi potrzebują lekarza, tylko ci, co się źle mają. Nie przyszedłem wzywać do upamiętania sprawiedliwych, lecz grzeszników. To my byliśmy takimi ludźmi, bo my dzisiaj, wierzący ludzie, nie możemy się nazwać grzesznikami. I to naprawdę tak jest. Bo jeśli ty jesteś napełniony Duchem Świętym, a krew Jezusa Chrystusa oczyściła cię, ty nie jesteś już grzesznikiem. Ty jesteś w oczach Pana świętym człowiekiem. I Pismo mówi do świętych, do świętych pisze, do świętych. Rozumiesz? Jeśli ty tego nie widzisz w swoim życiu, to znaczy przestań grzeszyć, pokutuj, nawróć się i zobaczysz, że jesteś święty. Ponieważ kiedy Bóg naprawdę cię napełni Duchem Świętym, to ty nie będziesz chciał tego czynić. Ten podział, już nieraz mówiłem, podział na świadomy grzech, nieświadomy znajduje się już w Starym Testamencie. To jest prawda. Ty jako wierzący człowiek po prostu nie będziesz. Ty może, nie, może w oczach religijnych będziesz dalej grzesznikiem, bo popatrzą na twój ubiór. Jakiś kapłan religijny popatrzy, że jesteś w spodniach, powie, o, grzesznik, grzesznica. Bo my tak często robimy, ale to tak nie jest. Ja naprawdę Bogu dziękuję za to, że On mnie wyzwolił od tej więzów tej religii. Wyzwolił mnie od tego po prostu zniewolenia, od takiego myślenia i patrzenia na ludzi. To jest coś najgorszego, co człowieka może spotkać w życiu. Uff, okropne to jest.